Pozdrawiam wszystkich tych, którzy zechcieli zostać żołnierzami, którzy dokładnie wiedzą, co to jest ofiarować życie, ryzykować to życie dla tej wspólnoty, która się nazywa ojczyzną, a która jest, jak wiemy, w czas pokoju wartością absolutnie abstrakcyjną. A żołnierz czuje tę odpowiedzialność i wie, że się musi boksować ze światem i takie ma racje, i takie ma argumenty właśnie, żelazne często w ręku, żeby <clears throat> być rzecznikiem tej wspólnoty. Więc z szacunkiem kłaniam się wszystkim, którzy to odczuli w sobie ten imperatyw i postanowili się jako zawodowi żołnierze poświęcić krzewieniu tej odpowiedzialności za kraj, no i cechy męstwa, której nam, cywilom, brakuje.